Cześć, tu Diana z Bardziej Lubię Książki Niż Ludzi i dzisiaj zapraszam Was na zapowiedzi listopadowe. Naprawdę miałam nadzieję, że sobie trochę odsapniemy w tym miesiącu, ale nic z tego. Jest mnóstwo cudownych książek i mam nadzieję, że każdy z tego filmu wybierze coś dla siebie. Zaczynamy od mojej miłości, czyli Edwarda Brooke Hitchinga. Będzie nowa książka, tym razem o sztuce. Galeria Szaleńca, najdziwniejsze obrazy, rzeźby i inne kurioza z dziejów sztuki. Jego wszystkie książki są przepiękne, przeciekawe, pełne ciekawostek i ja je kocham całym sercem i bardzo mocno polecam.
Dalej jest książka, na którą bardzo, bardzo czekam. Biblioteki Krucha Historia. Wiecie, że jestem bibliotekarką, biblioteki kocham i w końcu mamy po polsku ten tytuł. Fascynującą opowieść o historii bibliotek i ludzi, którzy je budowali od starożytności po erę cyfrową. Nie mogę się doczekać.
Będzie też coś fantastycznego, Wielka Księga Marsa, wszystkie obsesje na punkcie Czerwonej Planety. Opowiem Wam o niej na pewno w osobnym filmie, ta książka jest obłędna, a na okładce znajdziecie moje zdanie, które brzmi tak. Wielka Księga Marsa to fascynująca opowieść o planecie rozpalającej naszą wyobraźnię od tysięcy lat, absurdalne pomysły, które dziś bawią i porcja ciekawej historii. Przed Wami prawdziwa marsjańska perełka w zachwycającym wydaniu. Mamy też nową książkę Mony Chollet, Wymyślić miłość na nowo, jak patriarchat sabotuje relacje między mężczyznami a kobietami. Tym razem autorka bierze na warsztat obiegowe i utrwalone w kulturze wyobrażenia na temat związków heteroseksualnych, pokazuje pułapki, w jakie wpędza nas patriarchalny model społeczeństwa. Będzie też fantastyczna książka Jerzego Beskidzkiego, Seks i władza, dewianci, erotomani i seksoholicy. Też będzie o niej osobny film na kanale. Z książki dowiemy się między innymi, czy staroegipskie erotyczne graffiti były w tamtych czasach gorszące. Zajrzymy do sypialni Aleksandra Wielkiego, Kleopatry, Borgiów i Ludwika piętnastego. Poznamy króla Polski, który był erotomanem i mizoginem, i kolejnego, który zasłynął jako bigamista. Będzie też bardzo ciekawa książka Efekt niszczący, jak dezinformacja wpływa na nasze życie. Podejmujemy decyzje opierając się na fałszywych danych, a nasze emocje falują zgodnie z interesami innych ludzi, choć najczęściej nie mamy o tym pojęcia. I myślę, że w dzisiejszych czasach to bardzo potrzebna książka. Będzie też nowa książka Łukasza Lamży, Trudno powiedzieć, co nauka mówi o rasie, chorobie, inteligencji i płci. Jego światy równoległe były świetne, plus miały jedną z najlepszych okładek świata. W nowej książce Lamża przeprowadza czytelnika przez zagadnienia embriologii, genetyki, historię psychiatrii i neuronauki, aby móc spokojnie, ale i dogłębnie mówić, co to znaczy biały, chory, kobieta czy inteligentna. Bardzo ciekawie zapowiada się też książka Prawie wszystko dla zabieganych. Nawet nie przyszło Wam do głowy, żeby to sprawdzić. Uwielbiam takie książki. Autor opisuje najdalsze znane galaktyki i niejasne pochodzenie lodów bekonowych. Podaje szczegóły najbardziej absurdalnych wojen ludzkości, w tym, a jakże wojny z Emu, a nawet rozstrzyga, czy Harry Potter zdołałby pokonać Spidermana. Czuję, że to będzie jedna z moich ulubionych książek w tym roku. Narodziny wszystkiego, nowa historia ludzkości to już poważniejsza lektura, rewolucyjne spojrzenie na historię ludzkości, które kwestionuje nasze najbardziej fundamentalne założenia dotyczące ewolucji społeczeństwa. Będzie też książka o dinozaurach, choć może nie o samych dinozaurach, a o ludziach, którzy się nimi interesują. Sprzedam dinozaura, paleontolodzy, kolekcjonerzy i przemyt skamielin. To jest fascynująca opowieść o barwnym świecie kolekcjonerów, handlarzy, przemytników i podejrzanych transakcjach. Autorka prowadzi nas przez kontynenty i tysiąclecia, zadając pytanie, do kogo należy przeszłość. Super zapowiada się też książka Wulkany, sekrety wysp wulkanicznych. O wulkanach za dużo książek chyba nie ma, A z tej dowiemy się między innymi, czy wulkany można zobaczyć z bliska i czy wchodzenie do czynnego krateru w klapkach to dobry pomysł, jaką wyspę wulkaniczną upodobał sobie Leonardo DiCaprio i jaki wulkan był ulubionym miejscem samobójców i samobójczyń. Taniec szpaków z kolei to taka książka, która z jednej strony mnie ciekawi, ale może się okazać, że jej nie zrozumiem. Murmuracje ptaków zawsze mnie fascynowały, a tutaj autor wychodzi od matematycznej analizy mechaniki poruszania się stada ptaków i prowadzi nas przez różne działy fizyki teoretycznej. Brzmi ciekawie, ale też trochę strasznie. Nie mogło się też obyć bez medycznych książek. Umrzeć na swoich zasadach to wspomnienia kanadyjskiej lekarki, która jako jedna z pierwszych w swoim kraju zaczęła pomagać pacjentom u schyłku życia, którzy chcieli poddać się procedurze medycznie wspomaganej śmierci. Polski S O R, jak tytuł wskazuje, to opowieść o codzienności ratownika medycznego, podrzucane przed urlopem na oddział babcie, zalane imprezowicz z własną ręką pod pachą i pocięte łby kiboli do zszycia. O tej rzeczywistości politycy wolą nie wspominać, ale ratownik medyczny styka się z nią codziennie. No i jeszcze mamy kolejną książkę Adama Keya, Nie lekarz, to są epizody z życia w szpitalnych murach i poza nimi. Jeżeli czytaliście poprzednie książki Keya, to wiecie, że będzie jednocześnie i strasznie, i śmiesznie. Będą też dwie książki o rzeczach, które znamy, ale o których pewnie wiele nie wiemy. Rubik, fascynująca historia najbardziej znanej łamigłówki świata oraz historia Lego, opowieść o rodzinie, która stworzyła najsłynniejszą zabawkę na świecie. I ciekawie też zapowiada się książka Dyktatorzy mody, wzloty, upadki, skandale, zwłaszcza dla kogoś takiego jak ja, kto o świecie mody wie nic. Rok z filozofami też może być ciekawą pozycją, jeżeli oprócz myśli i cytatów na każdy dzień będą informacje o filozofach, ciekawostki i tak dalej, bo postrzegamy filozofię jako coś nudnego, a ona jest naprawdę interesująca i aktualna. Bardzo jestem też ciekawa nowej książki Martyny Wojciechowskiej. To portrety dziesięciu niezwykłych kobiet, które autorka spotkała na różnych krańcach świata. Czytałam wszystkie kobiety na krańcach świata i bardzo cenię te książki i do tego lubię poznawać ciekawych i silnych ludzi i to będzie dobra rzecz. A w ramach ciekawostki wrzuciłam też neurohacking. Neurohacking to jest nowoczesna metoda na przeprogramowywanie naszego mózgu i układu nerwowego w celu uzyskania upgrade'u mentalnego i emocjonalnego oprogramowania. To jest poradnik, jak ulepszyć siebie i swój mózg, no ale tutaj trzeba zajrzeć do środka, żeby móc stwierdzić, czy to rzecz dobra, czy tak niekoniecznie. Będą też ciekawe historyczne książki. Zapraszamy do nieba o nawróconych zbrodniarzach. Myślę, że tutaj tytuł mówi wszystko i autor pisze tak. Na szali wagi, którą trzyma Pan Jezus, jeden nawrócony Rudolf Hess jest więcej wart niż milion sto tysięcy wymordowanych pod jego nadzorem ofiar. Jeśli ktoś wzbrania się przed zaakceptowaniem takiej logiki miłosierdzia, nie jest dobrym chrześcijaninem. Nie można być bowiem chrześcijaninem trochę. Albo, albo. Kamil Janicki napisał z kolei biografię Wawelu, Bijące serce Polski, Notre Dame, Wersal i Panteon w jednym, niemy świadek koronacji i upadków, ceremonii i pożarów, schadzek i skrytobójstw. Ja bardzo lubię takie książki, bo przybliżają nam naszą historię w bardzo przyjemny sposób. I będzie też nowa książka Mary Beard, Dwunastu cesarzy, przedstawienia władzy od starożytności do czasów nowożytnych. Autorka snuje opowieść o tym, jak portrety bogatych, potężnych i sławnych zachodniego świata były kształtowane przez wizerunki władców rzymskich, od bezwzględnego Juliusza Cezara po znęcającego się nad muchami Domicjana. Kryminalny wątek w tym miesiącu reprezentuje książka Przepis na mordercę. Autorka była jedną z pierwszych kobiet w F B I, szkoliła i wspomagała śledczych w zakresie badania, profilowania i chwytania seryjnych morderców, więc może być bardzo ciekawie. W wątku kulinarnym mamy książkę Dookoła świata Anthony'ego Bourdain, w której znajdziemy najbardziej fascynujące miejsca kulinarne oczywiście, które autor odwiedził. A wątek zoologiczny reprezentuje książka Miał, kompletna historia kota. Jakiś czas temu wyszła książka Hał, psy, pieski, bestie w baśniach, mitach i wierzeniach i jeśli ta o kotach będzie tak samo dobra, to czeka nas genialna lektura. Będą też dwie zimne książki. Na kruchym lodzie, opowieść o Arktyce i zmianach klimatu. To nie jest rozprawa naukowa, ale napisana ze swadą historia bliskich spotkań z niedźwiedziami polarnymi i nie tylko. No i będzie też nowa książka Adama Wajraka, Na północ, jak pokochałem Arktykę. Do autora zakładam, że nie trzeba Was przekonywać, a Na północ czyta się tak, jakby słuchało się gawędy Adama. Są tu i chłopackie przygody, i dużo wiedzy przyrodniczej, emocje, wzruszenia, zwroty akcji, a do tego galeria barwnych postaci. Komiksów za dużo w tym miesiącu nie znalazłam. Będą dwa fantastyczne tytuły dla dzieci, dwadzieścia cztery godziny w kosmosie i dwadzieścia cztery godziny w dżungli. Będzie o nich osobny film, więc wtedy opowiem o nich dokładniej. Będzie też komiksowa wersja nowego Wspaniałego Świata Huxleya i bardzo jestem jej ciekawa. No i powoli przechodzimy do powieści Wraz, czyli bez, opowiadania i listy z krainy nonsensu Jeremiego Przybory. Przybora był absolutnym mistrzem słowa i ja chcę poznać więcej jego twórczości i to będzie bardzo dobra rzecz. Mamy też nowy cykl Przemysława Piotrowskiego. Ja wrzucam go trochę z sentymentu do serii z Igorem Brudnym. Myślę, że można sprawdzić, co tam nowego autor wymyślił, ale nie wiem, czy ja to zrobię w najbliższym czasie. I koniecznie chciałam Wam opowiedzieć też o Nesbo. Wiecie, że próbuję przejść przez serię z Harrym. Zatrzymałam się teraz na piątej części. Jak zobaczyłam, że wyszła trzynasta, to pomyślałam, że okej, czytam dalej szybko. Ale potem zobaczyłam pierwsze zdanie opisu tej nowej części. Życie Harry'ego Hole się rozpadło. W akcie rozpaczy ekspolicjant leci do Los Angeles, żeby tam zapić się na śmierć. I stwierdziłam, że to zdanie pasuje praktycznie do każdej książki z Harrym i jeśli mam czytać jeszcze osiem części tego samego, po to tylko, żeby znowu przeczytać to samo, to ja pasuję. Bardzo ciekawie zapowiada się powieść Drobiazgi takie jak te. To jest króciutka powieść, ma mniej niż sto stron, więc może bardziej to opowiadanie. W każdym razie główny bohater pomaga siostrom Magdalenkom i pewnego razu widzi w klasztorze coś wstrząsającego. Musi zdecydować, czy potrafi to zignorować, czy zareaguje, burząc tym samym spokój swojej rodziny. I będą też dwie historie o Sherlocku Holmesie. Sherlock Holmes, Mistyczne Śledztwo to jest komiks, w którym bohaterem jesteś ty. No a kto nie chciałby się wcielić w najsłynniejszego detektywa? A w głowie Sherlocka Holmesa to też jest komiks, przepięknie narysowany i też zapowiada się bardzo ciekawie. Mam też sentyment do książek Cecilii Ahern. Są miłe i urocze, idealne na listopadowy wieczór. Dziewczyna z piegami to jest ciekawa historia o tym, że każdy jest wypadkową pięciu osób, z którymi spędza najwięcej czasu. I jeszcze mam na koniec dwie książki dla dzieci, przepięknie wydana Ziemia. Jest cała seria tych książek i one są naprawdę znakomite. I będzie jeszcze Faktomania, książka, w której znajdziemy najciekawsze fakty o wszystkim, Moje wewnętrzne dziecko piszczy z radości. I na koniec musiałam jeszcze dorzucić Wam świąteczną obyczajówkę. Jest ich całe zatrzęsienie, ale no i znowu mamy święta, zapowiada się na jedną z tych lepszych historii. Mamy miasteczko Christmas, mamy bohaterkę, która wmówiła znajomemu, że święta w Christmas są najbardziej magiczne na świecie. No a potem on przyjeżdża na te magiczne święta, a rzeczywistość w Christmas okazuje się daleka od ideału. I to wszystko, choć jestem przekonana, że na pewno w międzyczasie pojawi się coś jeszcze fajnego. Dajcie znać, co wpadło Wam w oko, co będziecie czytać w listopadzie. Dzięki za obejrzenie, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów, wpadnijcie obejrzeć te, które już są na kanale i pamiętajcie, że w książkach jest więcej.